Dzień dobry, dzień dobry w środę. Zapraszam Was, skarby, bardzo, bardzo serdecznie na kartę nowego dnia, pięknego dnia. Na pewno będzie piękny. Ja wstałam prawą <laughs> nogą, więc musi być piękny. Kochani, szesnastego październik dwa tysiące dwudziestego czwartego. Kto ma dzisiaj urodzinki? Wszystkiego najlepszego również dla osób, które obchodzą dzisiaj imieniny. Nie będę, kochani, szukać kalendarza, sprawdzać. Wy wiecie, kto tam dzisiaj świętuje. Wszystkiego najlepszego. Przypomnę tylko, kto nie wie, osoby urodzone szesnastego dnia mają karmę związków. Słuchajcie, dla Was wszystkich imieninowych, urodzinowych, serdecznych, to jest Wasza karta. Natomiast dla każdej osoby, która ze mną jest co rano, pije ze mną kawkę, zostawia lajka, komentarz, subskrybuje kanał, jest oto to druga. Dzisiaj moje kochane syreny, delfiny, wiecie, że są karty, które kocham, są karty, które uwielbiam i chciałabym Wam dzisiaj dać przekaz z Tarota Światła i Cienia, jak widzieliście. <clears throat> No, kochani, porządnie trzeba przetasować. Jeżeli traficie na mój film w inny dzień, no to kochani, to też będzie znak, że, że ta karta ym, z tej środy obowiązuje również na ten czas. Patrzcie, piękny orgonit. Nie wiem, czy, czy widzieliście. Na pewno na którymś filmie widzieliście. Niesamowity, nie? No, przepiękny. Zdjęłam go z mojej półki, mówię, dzisiaj niechaj będzie z nami. A ja dalej walczę z oświetleniem, dalej nie wiem, gdzie to oświetlenie ma być. No. I tak czasem bywa, nie? To co, skarby? Zaczynamy od przyjemności, od życzeń, od miłych słów. No i przesyłam Wam pozytywną energię. Piękna karta. Otaczaj się pozytywnymi ludźmi i sytuacjami. Unikaj negatywności, ale nie tylko dzisiaj, kochani, zawsze. Przepiękna jest ta karta dla Was. A dla mnie, dla Ciebie? Drogi słuchaczu, fale powodzenia. Jest, jest, jest. Obmywają Cię teraz obfitość i pasjonujące nowe możliwości. No chyba nie mogłam Wam lepiej wylosować. Aż sobie tak musiałam westchnąć. <laughs> No to jak fale powodzenia, to niech będą jeszcze z nami przez chwilkę. Przez to światło nie widać. A widać już.
Proszę Państwa, karta pierwsza. A ja już ją odwróciłam, ale to nic. Karta pierwsza, energia ogólna. Wiecie co, ja tak czuję, że będziecie się śmiać. Ja, tak jak Wam powiedziałam, że wstałam prawą nogą, wszystko jest fajnie, pięknie, ładnie i tak czuję, że Wy też. Bo energie rycerza buław są ogniste, są radosne i ta pani na tym zdjęciu, ona się bardzo cieszy, że coś jej się udało, że jej się chce i dzisiaj też będziecie mieć taki dzień. Będziecie krzyczeć, chce mi się, udało mi się. No może te fale powodzenia, kochani, w związku z kartą rycerza różdżek również. Słuchajcie, to nie tylko baranki, lwy i strzelce ogniste, ale nam wszystkim się dzisiaj udzieli taki dobry nastrój, taki zapał do pracy, do zrobienia czegoś, czegoś dobrego, jakiejś sałatki, może jakieś ciasto upiec, tak? Natomiast, kochani, jeżeli <clears throat> idziecie na randeczkę z kimś takim, to ta osoba, ona dużo mówi, <laughs> się śmieje, zachęca. Bądź ze mną na zawsze. Ale ona nie będzie na zawsze. <laughs> Bo to jest osoba ze słomianym zapałem. I wcale bym się nie zdziwiła, jakbyście dzisiaj zaczęli pisać książkę, coś wielkiego tworzyć, a potem nie dokończycie, bo, bo już się odechce. I taki jest właśnie ten ktoś. Więc uważajcie, kochani, na te osoby nowo poznane, bo sądzę, że mm, <laughs> zbyt piękne, żeby było prawdziwe. Dzisiejsze randki będą fajne, będą takie niespodziewane. Dzisiaj możecie sobie właśnie tak zrobić taki dzień, wiecie, szalony, szalonych pomysłów. W pracy też, kochani. Będziecie chcieli już coś wreszcie zrobić, bo już czujecie, że środa to już połowa tygodnia, już piątek, już widzicie siebie w sobotę, niedzielę w tym i w tym miejscu. No i coś was czeka dobrego dzisiaj. Przyjdą wiadomości, które będą pozytywne. I one może was też skłonią do tego, żeby zrobić coś inaczej, coś szybciej, coś lepiej, tak? Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Rycerz różdżek też zachęca, żebyście zainicjowali coś, prawda? Natomiast uważajcie dzisiaj w zdrowiu na swoje skaczące ciśnienie, bo mm, ci, co chorują na, na nadciśnienie, czy, czy nie wiem jak to się tam nazywa, to, to wiecie, jaki to jest problem. Także pilnujcie się. Dzisiaj, kochani, uważajcie też na prędkość, ja bym powiedziała, bo możecie za szybko się na coś zgodzić, za szybko powiedzieć tak, a potem za dzień, za dwa, za tydzień powiecie, że to był błąd. Więc jeżeli idziecie dzisiaj do sklepu coś kupować, to chyba będziecie musieli to sto razy przemyśleć, bo czuję, że to wam się tak spodoba, że muszę to mieć, wydać wszystkie pieniądze, a potem okaże się, że nie ma <clears throat> na to, na tamto, na siamto, nie? Najczęściej tak jest. Także słuchajcie, to co mamy w tle czytania, to jest właśnie żałowanie, tak? To jest żałowanie. To jest moje serce zostało zranione. No, nie tutaj, <clears throat> nie tutaj oddałam serce. Nie tutaj, tutaj mi nie jest dobrze. To jednak nie jest to. To nie jest moje. Tego nie chcę. Tak czuję. No i trzeba będzie, kochani, tutaj dobrą minę do złej gry robić. Siódemka mieczy. Proszę być dzisiaj też ostrożną, bo jeżeli będziecie chcieli kogoś okłamać, nie wiem, zwodzić, to to wyjdzie na jaw. Szybko, szybko wyjdzie na jaw. Ale też możecie, kochani, dzisiaj mm, złapać kogoś na kłamstwie. Możecie komuś udowodnić, że ktoś wynosi wam coś z pracy, wasze pomysły, może ktoś coś kopiuje. To jest karta takiej osoby, mm, która dużo mówi, ale dużo zmyśla. To nie jest prawda. Więc uważajcie na te nowe kontakty. Może ktoś chce podpisać z wami umowę ym, jako kontrahent, czy ktoś taki obiecuje wam, że będziecie mieli zarobki, ho, ho, ho. To nie jest prawda. To nie jest prawda. Mm. Pilnujcie też swoich rzeczy dzisiaj, żeby niczego nie zgubić. Wiecie, czasami gdzieś tam telefon położymy, bo tutaj musimy do portfela sięgnąć. Uważajcie, bo możecie ten portfel zostawić, a ta osoba, ona sobie go weźmie, ale się nie przyzna, że go wzięła. Na co uważać też. No kochani, dzisiaj bym uważała na kobiety. Tu mamy taką kartę, że czy to będzie twoja szefowa, czy to będzie mama. Może warto, kochani, do mamy pojechać. Jeżeli macie takie damsko-męskie spotkania, flirty, uważajcie, by nie zajść w ciążę. <clears throat> Dzisiaj jest ten dzień, kiedy nie powinnaś czy nie powinieneś zainwestować pieniędzy, mm, kupić czegoś, bo może ci powiedzieć ten ktoś, że to jest cudowne, piękne, a potem się okaże, że nie. Uważałabym w ogóle na kobiety, nie tylko na byki i wagi, bo to o tym mówi cesarzowa, więc byk i waga tutaj ostrożnie z nimi. Może się ktoś tobie przygląda, szef, szefowa.
Wiecie, o co chodzi, nie? Ja wam powiedziałam na wstępie, że szesnastka to jest karma związków. No i tutaj ten związek, on jest widoczny. Jest widoczny na tyle, że ta osoba nie będzie z tobą, tak jak ci powiedziałam na początku. Jeżeli ci powiedziała, czy powie, że z tobą będzie do końca życia, to jest to kłamstwo. Tu jest ta karta, to jest kłamstwo. Dzisiaj, żebyście się nie dali oszukać na telefon, na es em es a, że tam ktoś napisze, słuchaj, wyślij mi, podejdź tutaj. Nie wierzcie obcym ludziom, nie wierzcie tym, co się tak, co tak głośno mówią, co się głośno śmieją, bo oni chcą, mm, szczególnie tym domokrążcom, kochani, nie otwierajcie drzwi. Bo ja mam tutaj wrażenie, że komuś się coś spodoba, zabierze, nie odda. Samo życie powiecie, nie? Ale, ale w tym życiu właśnie uczestniczymy, niestety. Mm. Słuchajcie, niektórzy będą musieli do pracy iść, gdy się będą źle czuli. Będziecie musieli udawać, że wszystko jest w porządku, będziecie zachowywać się nawet tak, żeby szef, szefowa nie zauważyli, że się źle czujecie, więc po prostu może będziecie udawać, że pracujecie. Ale to też, kochani, jeżeli wy chcecie okłamać własną mamę, siostrę, kobietę bliską, jakąś matkę, kobietę w ciąży nawet, to wiedzcie, że źle na tym wyjdziecie. I tak samo, jeżeli was będą chciały te osoby okłamać, zwróćcie uwagę, patrzcie na oczy. W którą stronę ta osoba patrzy? Jeżeli patrzy w lewą, ewidentnie kłamie. Jeżeli ma spocone ręce, denerwuje się, tak? Coś tam non-stop robi. Ewidentnie jest coś na rzeczy. Kochani, mnie tego uczyli na psychologii. Wiem, że jest dużo takich sposobów rozpoznania, kto kiedy kłamie. Ale to też dzień na podróże. To jest taki dzień na sprawienie sobie przyjemności. Więc dużo jest dzisiaj ostrzeżeń, ale też możecie pewnie być sobą. Nie udawać kogoś, kim nie jesteście, żeby się potem z tym źle nie czuć, tak? Kochani, ja mam taki przekaz dzisiaj dla Was i niech to powodzenie do Was idzie wielkimi falami i krokami. Życzę Wam przepięknej środy, spokojnego dnia, dużo, dużo zdrówka, przede wszystkim zdrówka. My się słyszymy już niedługo. Buziaki. Pa, pa!